W tak licznym gronie dziennikarzy na naszej konferencji, na której Chrobry przedstawi nowego trenera pierwszego zespołu. Jest z nami dyrektor Zbigniew Prejs, jest z nami Marek Gołębiewski. Zaczniemy może od kilku słów dyrektora.
Może troszkę powtórzę, że po awansie w dwa tysiące czternastym roku do pierwszej ligi Chrobry Głogów już osiem sezonów z powodzeniem w tej lidze trwa, chyba oprócz Stomilu Olsztyn, który teraz niestety już jest drugoligowcem, jest najdłużej będącym klubem w pierwszej lidze. Mieliśmy do tej pory wyjątkowo jak na pierwszą ligę trzy sztaby trenerskie. Był to, no i teraz się Ireneusz Mamrot, Grzegorz Niciński i, i Iwan Dżurdżewicz.
Mamrot i Ireneusz.
Skutecznie doprowadzili tą, ten zespół do, do fajnego rozwoju. Wiemy, jak bardzo ważnym elementem był ostatni mecz finału w barażach o Ekstraklasę. Ale trener Iwan Dżurdżewicz podjął decyzję, że po trzech latach pracy w Chrobrym Głogów i po dobrym swoim rozwoju klubu podjął decyzję, że odchodzi i jest teraz ze swoim najbliższym sztabem, sztabem trenerskim trenerem Śląska Wrocław. Przyszedł czas na nowego trenera. Jest to w tym momencie Marek Gołębiewski. Ja kilka tylko jeszcze powiem, jak do tego doszło. Mieliśmy, oczywiście nie mieliśmy aż tak dużo czasu na poszukiwanie trenera. Z prezesem podjęliśmy decyzję i wybraliśmy trójkę trenerów. Była troszkę to inna koncepcja, bo wpierw poszukiwaliśmy trenerów z takich bardziej doświadczonych. Spotkaliśmy z trzema trenerami z różnych sytuacji wynikających, że przedłużającego się systemu gry w barażach, coś tam nam te rozmowy spełzły, że nie wszyscy trenerzy na nas jakby poczekali swoją decyzją. Następną decyzją było, że jeżeli nie wyszło to nam z doświadczonymi trenerami, podjęliśmy decyzję, że szukamy podobnego typu profilu trenera, jak był Iwan Dżurdżewicz. Wykonałem kilka telefonów do trenerów. Rozmawiałem z jednym trenerem, którym nie za bardzo nam było, okazało się, że nie udało nam się porozumieć. Pan Marek Gołębiewski, który jest teraz koło mnie, był drugim trenerem, którym się na poważnie spotkałem, porozmawialiśmy. Spotkaliśmy się jeszcze z panem prezesem i z panem Markiem przy meczu rezerw w sobotę. Podpisaliśmy jakby wstępną, wstępne porozumienie. Dzisiaj o godzinie dziewiątej w naszej siedzibie naszego biura w obecności pana prezesa podpisaliśmy z panem Markiem, jego asystentem, umowę, która opiewa na rok plus jeden, czyli mamy tam jeden paragraf dotyczący zdobytego miejsca w pierwszym roku i zaczynamy nowy, mam nadzieję, nie mniej ambitny okres niż do tej pory. Panie Marku, bardzo proszę, teraz pana czas.
Dziękuję bardzo za ciepłe przywitanie i za szansę tutaj w waszym klubie, że będę mógł prowadzić tak dobrą drużynę, bo zeszły rok i poprzednie lata pokazały, że Chrobry rozwija się w dobrym kierunku. Na wstępie chciałbym też docenić pracę ustępującego trenera, jego sztabu, że, że tak daleko doszli i byli o krok od awansu do Ekstraklasy, ale to jest wiadomo praca wielu ludzi. Mogłem tutaj poznać przez te parę dni, jak to dobrze jest zorganizowane i bardzo się cieszę, że mogłem tu w to miejsce trafić. Jestem trenerem, tak jak tu dyrektor wspomniał, gdzieś tam na dorobku i też będę chciał udowodnić całej jakby szerszej publiczności piłkarskiej, że, że nieprzypadkowy wybór i, i będę się starał swoją pracą zrobić wszystko, żeby tak było, żeby Chrobry zwyciężył jak najwięcej spotkań w lidze. No będzie to okres na pewno budowy zespołu, bo jak wiemy, kilku zawodników y, dzięki swojej dobrej grze w zeszłym sezonie y, opuściło już y, szeregi, a może, podkreślam, a może, że kilku może jeszcze opuścić. Ale myślę, że te transfery, które dyrektor i ja już dokonaliśmy, czyli Kamil Wojtyra plus jutro dwóch zawodników nowych podpisze kontrakty. Jeszcze szukamy na dwie, trzy pozycje zawodników. Będziemy chcieli wzmocnić zespół i, i godnie reprezentować rozgrywki tutaj w pierwszej lidze dla Chrobrego, żeby drużyna była dobrze przygotowana i, i dobrana też pod względem motorycznym i charakterologicznym. Także tak na wstępie tyle ode mnie. Jeżeli są jakieś do mnie pytania, a pewnie są, także poproszę.
Jeszcze może dodam od siebie, że oczywiście pan Marek powiedział, mówi o, o sobie skromnie, że jest trenerem na, na dorobku, ale miał bardzo mocny okres, gdzie był pierwszym trenerem Legii Warszawa. Może to w jego jeszcze historii nie, nie uważa tego za sukces. Dla mnie, biorąc pod uwagę jego charakterystykę i dobór trenera, to było bardzo ważne, bo uważam, że trener, który może nie osiągnął nie wiadomo jakich sukcesów według siebie, ale spotkał się z, taką, z, z tą sytuacją, która dla trenerów, no, mało których jest do zdobycia. Być w Legii, grać w pucharach, być w ciężkim momencie w Legii, spotkać się z całą tą otoczką wielkich ambicji. Uważam, że to będzie bardzo ważną cechą, którą też pomoże przy przyjęciu nowego zespołu, a przejmuje zupełnie nowy zespół. Kilku zawodników, które odeszło, to nie jest tylko dlatego, że tak Chrobry chciał. Ma- Marcel Ziman, czy Michał Żuchowski, czy Dominik Piła mieli kontrakty ważne do trzydziestego czerwca. Jak w każdym klubie coś się skończyło, wybierają nową drogę. To nie, że Chrobry z nimi nie przedłużył, czy Chrobry ich nie chciał. Wybrali du- dużo wcześniej taką drogę, że po iluś tu latach idą swoją historię, tworzą na nowo. Kilku zawodników jeszcze ma ważne, nie ma ważnych kontaktów, ale do trzydziestego się kończą. Pan Marek musi się zapoznać z nimi, spotkać i porozmawiać, czy będzie chciał z nimi kontynuować. Nie jako klub, tylko jako on, bo on będzie budował swoją autorską drużynę. Dogrywamy kilka kontraktów, musieliśmy troszkę przyspieszyć i ja wziąłem na siebie Te trzy kontrakty, z tym, że jedno to był wybór trenera, już musieliśmy to bardzo szybko spiąć, także po raz pierwszy musieliśmy wyjść przed szereg z prezesem, żeby pomóc panu Markowi, bo czas goni, już za półtora tygodnia trzeba zacząć okres przygotowawczy. Pan Marek ma kilka swoich nazwisk, do, w tym momencie będzie realizował jakby tych zawodników, którymi będzie chciał grać i będzie przez nas niestety rozliczany. Tak, tak, tak to wygląda, bo to nie jest tak, że Chrobry tylko y, ma trenera i, i nic nie robi i czeka, aż się kontrakt skończy i trener odchodzi i się nas chwali.
Taka praca.
No to nie jest tak, no po prostu staramy się wybrać takiego trenera, którego wspomagamy i chcemy, żeby się ten kontrakt wywiązał z, z, z osiągniętymi celami sportowymi. No i teraz pan Marek ma bardzo trudne zadanie, bo wydawało się, że kręgosłup zostaje, a tu kilku naszych zawodników po tak dobrym sezonie jak, jak Mikołaj Lebedyński dostaje propozycję z Ekstraklasy. Cały czas gdzieś tam w podszeptach słyszymy medialnych, że też to może spotkać naszego wyśmienitego bramkarza Leszczyńskiego i oni odejdą, bo mają zapisy, które nam dadzą po, poważne kwoty finansowe jak na Chrobrego Głogów, ale my też tego nie możemy zastopować. No niestety pan Marek będzie musiał wtedy w ekspresowym czasie szukać zastępców. Naprawdę, powtórzę jeszcze raz, będzie miał przed sobą bardzo trudny okres, musimy się z tym liczyć, że bo te transfery, które my dopinamy, to są, to są, są bardzo mocne transfery. Nazwiskowo według mnie są bardzo mocne, ale czy to zrobimy zespół w tak ekspresowym czasie, czas pokaże. Być może to będzie, że na starcie wystartujemy bardzo dobrze, a, a może tak jak z Iwanem, po ośmiu meczach będzie jeden punkt, a pierwsze zwycięstwo było w dziewiątym meczu, co nie przeszkadzało nam, że na koniec w ostatnim trzydziestym czwartym meczu zabrakło nam jednego punktu po zwycięstwie w Podbeskidziu do, do barażu. Także i, i jeszcze podglądaliśmy na komórkach, co się dzieje, Odra w Niecieczy wtedy grała, czy przy remisie jeszcze mogliśmy być w barażach. Także piłka nożna, każdy mecz decyduje.
Leszek Wspaniały, Radio Elka, panie trenerze, witamy w Głogowie. E, tak jak już dyrektor wspomniał, trudne zadanie przed panem, ale jak już pan poukłada te klocki, to jakiego Chrobrego kibice zobaczą jesienią?
Czy charakterystyka moich drużyn myślę, że jest zawsze podobna.
Jak grającego?
Strzelają, staram się, żeby te drużyny grały ofensywnie, tak? Czyli usposobienie ofensywne, ale też nie możemy zapomnieć o dobrej grze w defensywie. Ja się bardzo cieszę, że, że z tego bloku defensywnego na tą chwilę tylko ubył mi jeden zawodnik, tak? Lewy obrońca i gdzieś ten blok defensywny doświadczony i, i przede wszystkim złożony z dobrych piłkarzy pewnie będzie wymagał małych korekt lub, lub, lub gdzieś tam zmiany organizacji w, w grze defensywnej, ale drużyny, które gdzieś tam mm, zawsze ja lubiłem, to takie drużyny, które grają ofensywnie i piłkę przede wszystkim fajną dla kibiców, tak? Czyli, czyli stwarzanie sobie sytuacji i strzelanie zawsze o tą jedną bramkę więcej od przeciwnika.
Panie trenerze, przedstawi pan swój sztab szkoleniowy, bo wiem, że
Tak, tak. Sztab szkoleniowy będzie składał się z siedmiu osób. No, nowym na pewno człowiekiem tutaj w Głogowie będzie mój asystent Grzegorz Szoka. Jest to trener z sukcesami w piłce młodzieżowej. Zdobył Mistrzostwo Polski z Legią Warszawa rok temu. Teraz w tym roku zdobył brązowy medal Mistrzostw Polski też z Legią Warszawa. Grzesiek gdzieś tam postanowił po czteroletniej przygodzie z Legią Warszawa pójść taką ścieżką seniorską i, i został moim asystentem od tego roku w Chrobrym. Drugim nowym człowiekiem tutaj <clears throat> w, w naszym klubie będzie Mateusz Wójcik, trener bramkarzy, który wcześniej pracował w pierwszoligowej Resovii Rzeszów. No i reszta członków sztabu jest tutaj wam znana, czyli Maciej Itczak, trener przygotowania motorycznego, kierownik Damian Sędziak i fizjoterapeuci pan Szafer, Szafer Radek i główny jakby fizjoterapeuta Mazur Grzegorz. To jest sztab siedmioosobowy. Myślę, że tutaj duża pomoc też pana dyrektora i pana prezesa. Gdzieś to takie zaplecze też marketingowe, które też poznałem panią i, i pana bardzo sympatycznego. To będzie taki najbliższy mój sztab, z którym będę współpracował i starał się, żeby drużyna grała bardzo dobrą piłkę.
Trzymamy kciuki, panie dyrektorze. Tak między wierszami można było odczytać kontrakt jeden plus jeden z zapewnieniem pewnego miejsca po tym sezonie. To jakie to musi być miejsce, żeby trener o kolejne dwanaście miesięcy został?
Tego aż nie mogę powiedzieć, tajemnica kontraktu, ale to nie jest tylko utrzymanie się w lidze. Także trener miał ambitniejsze, ambitniejsze. Nawet mogę powiedzieć, że troszeczkę miał wyższe, ale dla bezpieczeństwa, żeby się potem nie, nie było spinki, to obniżyliśmy troszeczkę te o dwa miejsca do, do, do tyłu. Uważamy, że jak na pierwszy rok te miejsca są dane, byłyby bar- bardzo dobre na budowanie zespołu, który by miał w perspektywie o coś powalczyć, bo nie chcemy być tylko średniakami w lidze, tym bardziej myślę, że po tym, po tych trzech meczach, czyli przy otwarciu stadionu w Łodzi, po półfinale barażu z Arką i finał w Kielcach, Głogowianie zobaczyli, że Chrobry Głogów jest, jest wartością dodaną i że wszyscy, mimo że nie przychodzą może tak licznie na stadion, się utożsamiali, także myślę, że nasze zadanie będzie, będzie teraz o sto procent bardziej skomplikowane niż do tej pory i mieszkańcy Głogowa będą chcieli od nas wyższych celów niż do, do tej pory i tego się troszeczkę boję, bo zbudowanie zespołu, Igę Świątek, jakby był trener nasz, pan Marek był trenerem, to by miał piętnaście lat gwiazdę przed sobą, by ją prowadził indywidualnie, a tu w zespole będzie miał też kilku bardzo dobrych zawodników z bardzo dobrymi nazwiskami, którzy grali i w Ekstraklasie, i byli w ligach zagranicznych, teraz powracają i wylądują u nas, ale czy Skutecznie i szybko zbuduje zespół na, na ostrą walkę ligową, to czas to zweryfikuje. Z, z Iwanem, jak budowaliśmy pierwszy zespół, wydawało się nam na sparingach, że będziemy walczyć o górę, a, a okazało się, że tą górę walczyliśmy w ostatnich meczach, a i było bardzo, bardzo ciężko i, i, ten, i tą czerwoną pozycję żeśmy oglądali długo i nawet do okienka zimowego. Dopiero pierwsze mecze w Puszczy i Zagłębie Sosnowiec dały nam te punkty, że wyskoczyliśmy w dwóch meczach rundy rewanżowej z pozycji czerwonej. Także wiemy, jakie to jest trudne i wiemy, jakie trudne zadanie jest przed panem, przed nowym trenerem.
Panie trenerze, bardzo dobrze radzą sobie rezerwy Chrobrego, które wiadomo, że w sobotę awansują do, do trzeciej ligi. Z tej młodzieży głogowskiej też pan będzie korzystał?
No między innymi moja wizyta na ostatnim meczu ligowym i teraz wczorajszy mecz też widziałem na żywo. Jest paru fajnych chłopców, którzy gdzieś tam pukają już do pierwszego zespołu. Myślę, że na pewno kilka nazwisk znajdzie się w szerokiej kadrze pierwszego zespołu. Jeżeli na to zasłużą i myślę, że swoją pracą na treningach udowodnią, że, że to miejsce im się należy gdzieś nawet czy w pierwszym składzie, czy wchodząc na boisko w drugiej połowie. Ja nie mam z tym problemu. Ja prowadziłem wcześniej zespoły składające się czasami z siedmiu, ośmiu młodzieżowców, czy w Skrze Częstochowa, czy w rezerwach Legii graliśmy czasami jedenastoma, dziesięcioma, więc mówię, dla mnie liczy się jakość przede wszystkim zawodnika. Fajnie jakby to był wychowanek tutaj z Głogowa, bo pewnie każdy tu z tych chłopaków marzy o tym, żeby grać w pierwszej lidze. Dla mnie to też by była fajna sprawa, jeżeli mógłbym kilka nazwisk nowych gdzieś tu wprowadzić. No, będziemy też dążyli do tego, żeby rozwijać tych chłopaków indywidualnie, bo jedną rzeczą jest tu na pewno każdy kibic chciałby, żebyśmy wygrywali, ale dla mnie też jako trenera jest ważne, żeby ci młodzi chłopcy szli do przodu i, i też będę się starał takie treningi dodatkowe dla tych chłopaków młodych robić, żeby, żeby szli do przodu i się rozwijali, tak? Gdzieś tam swoją wiedzę z pracy w Akademii Barcelony też, bo pracowałem osiem lat tu w Polsce i z Legii, myślę, że gdzieś tam przełożymy, że na rozwój tych chłopaków młodych.
Słowa, które padły tutaj o młodzieżowcach, siedmiu w jedenaście zapamiętam i będę te, będziemy to weryfikować. <laughs>
Panie trenerze, czas na przygotowania.
To wszystko zależy od tych chłopaków.
Kiedy ruszą przygotowania? Kiedy zawodnicy wrócą z treningu? Bo tutaj przed konferencją prasową usłyszeliśmy, że ten termin został troszeczkę wydłużony, że mają trochę więcej czasu na odpoczynek.
Znaczy, sytuacja jest taka. Wiemy, że późno dosyć zawodnicy zakończyli sezon, bo mieli mecz barażowy z Koroną. Dostali od nas wolne do dwudziestego, ale to nie jest wolne do dwudziestego, bo trzynastego mają rozpiski indywidualne, biegowe, także muszą przyjechać przygotowani. Trener motoryczny panuje tam nad sytuacją taką, że oni muszą te treningi nam wysłać i udowodnić, że to zrobili, tak? No, no nie mogą przyjechać z marszu, z wakacji, z plaży, bo, bo wiadomo, że to się wiąże z kontuzją i ci zawodnicy są profesjonalistami, więc myślę, że dwudziestego już Mamy jeden trening, a już od dwudziestego pierwszego mamy już po dwa treningi, więc do meczu pewnie ligowego musimy nadrobić gdzieś tam te jednostki treningowe. Przede wszystkim muszę pokazać zawodnikom, jak ja będę chciał grać w piłkę ofensywnie, bo w defensywie myślę, że dużo nie będziemy zmieniać, bo była dosyć szczelna i okej, tak. Także tyle ode mnie.
Tłumacząc pana Marka, tą decyzję musiałem ja podjąć, bo było, sytuacja była taka, jaka była. Musieliśmy rozmawiać z trenerami, nie byliśmy pewni, do, kiedy sfinalizujemy y, cały sztab trenerski, wiedząc, że myśmy grali jeszcze dwa mecze bardzo ciężkie o tydzień później. Specyfika tego dwudziestego się też wiąże z tym, że jest ten tydzień Bożego Ciała, więc sam już na swoją odpowiedzialność podjąłem decyzję, rozpuszczając zawodników do domów na urlopy, że to będzie od dwudziestego. Udało się to szybko spiąć. Pan Marek, jak się dowiedział, że dwudziestego nie był zbytnio z tego zadowolony, bo już by chciał jednak, żeby przed Bożym Ciałem było to to pierwsze spotkanie i zapoznanie, ale niestety już teraz nie możemy ściągnąć zawodników, po prostu dlatego rozpiski. Będzie to potem weryfikował na podstawie zapisów. Nie było innego momentu. Pan Marek by o, by o kilka dni to wszystko przyspieszył.
I jeszcze spytam o sparingi, czy już są zaplanowane w klubie?
Tak, gramy dwudziestego piątego z Kaliszem u siebie. Następną sobotę gramy z Polkowicami. To już kwestia ustalenia albo u nich, albo u nas. I ostatni sparring przed ligą jest z Zagłębiem Lubin. Także to są trzech. Nie wykluczam, że jeszcze jeden dojdzie sparring w środę, ale to muszę zobaczyć po prostu w trakcie mikrocykli treningowych, czy potrzebuję tego, czy nie. Ale, ale te trzy są na pewno, za, za, na pewno je zagramy.
Mhm. A długo pan się zastanawiał nad przyjęciem oferty z Chrobrego, czy też były może inne propozycje?
Pięć minut.
Pięć minut.
Tak. Poszedłem do dyrektora Zielińskiego, czy da mi zgodę na odejście, bo miałem jeszcze roczny kontrakt i też chciałbym podziękować władzom Legii, prezesowi Mioduskiemu i dyrektorowi Zielińskiemu, że, że umożliwili mi t-, przyjść tutaj do tak dobrego klubu i dziękuję im za to, że mogłem też pracować w Legii przez rok. Mam nadzieję, że ten rok dla Legii będzie lepszy. Ale mówię, już skupiamy się na pracy tutaj w Głogowie. Od następnego piątku y, osiedlam się. Myślę, że będziemy pracowali pełną parą tutaj wszyscy, żeby klub wyglądał jak najlepiej.
Jeszcze jedno pytanie o wzmocnienia, bo padła taka deklaracja, że trzeba zastąpić tych zawodników, którzy odchodzą. Ilu tych zawodników pan jeszcze potrzebuje w składzie, żeby ten zespół mógł przystąpić w takim, no, pana wymiarze do tej, do tej ligi, która rusza w połowie lipca?
No z tego gdzieś tam, gdzie liczyłem, to tak około sześciu zawodników gdzieś może nam ubyć, tak? Albo, albo ubędzie około. Mamy trzy transfery, więc jeszcze oceniam, że około trzech transferów musimy dokonać. Także tak to wygląda.
Na jakie pozycje?
No przede wszystkim lewa strona, tak? Lewa strona i obrony, i pomocy, bo, bo tutaj odszedł na, od nas Piła i, i Ziman, więc tutaj musimy uzupełnić te braki.
No i gdzieś tam pewnie w środku pola jednego zawodnika będziemy chcieli pozyskać, ale to mówię, musi być to fajny zawodnik, gdzieś tam taki zwany złoty strzał, żebyśmy nie brali zawodnika sztuka dla sztuki, tylko żeby nam pomógł, tak? Bo, bo chcemy zbudować taką kadrę, która powalczy o, o, o dobry sezon.
Czyli spieszyć się nie będziecie z transferami. Przyjdzie moment, kiedy...
Znaczy na pewno te dwa jeszcze prawdopodobnie jutro domkniemy, tak? To będą trzy transfery, no i te trzy będziemy chcieli tak mm, przemyśleć dobrze, żeby, żeby wziąć, ale fajnie by było zamknąć ich do pierwszego treningu, do pierwszego treningu, czyli do dwudziestego czerwca. To
Dwa mamy zamknięte, jak pomogę trenerowi, prowadzimy, ma swoją listę, prowadzimy rozmowę, a transfery się niestety nie prowadzi króciutko. Każdy zawodnik, który jest atrakcyjny nawet przy naszym budżecie, oczekuje, menadżerzy są po to, żeby te oferty porównywać. Rzucamy my swoją ofertę, menedżer wykorzystuje to do innego klubu, także nie zdradzę tajemnicy, że na jedną, na jedną pozycję być może daliśmy termin, żeby się do piątku.
do piątku.
I wtedy byłby następny taki strzał w środku pola i by zostało nam też znany piłkarz i zostaje nam nieszczęsna lewa strona, która nas bardzo mocno osłabiła, bo mówię tutaj Dominik Piła, który rozegra w, oprócz jednego meczu wszystkie mecze i wszystkie prawie minuty dostępne w lidze, dlatego tak Pro Junior System nam podskoczył.
Też dosyć znany piłkarz. Mamy nadzieję, że się przekona do nas.
No i Marcel Ziman, który nie był nigdy aż obrońcą u nas w sytuacji kryzysowej, kiedy wypadł na Banasia po kontuzji, stał się obrońcą, też wybrał, że po czterech latach pobytu w Chrobrym mówiło się o przejściu jego marzeniach do, do, na, na zachód, a poszedł na północ i, i nagle wylądował w, u naszego przeciwnika, którym będziemy się mierzyć. Zmierzymy się z Marcelem, ale nie za Odrą, a, a nad, nad Bałtykiem.
Ale mamy bardzo dobre skojarzenia i wspomnienia, co ewidentnie. <laughs> Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.